Jesteśmy w takim momencie historii Gedeona, aby gdy poradził już sobie z pierwszymi strachami, spróbował zastosować radę anioła. Uwierzył oczywiście, ciągle trochę powątpiewając, że ma w sobie siłę, by zmierzyć się z największymi lękami, wy, wystąpił przeciwko swemu ziemskiemu ojcu po to, żeby poszukać oparcia w innym Bogu Ojcu. Teraz okazuje się, że sytuacja robi się coraz bardziej skomplikowana. Można wręcz powiedzieć, że spadło na niego wszystko to, czego najbardziej się lękał. Fragment z Księgi Sędziów. Potem zebrali się wszyscy Madianici i Amalekici ora, oraz lud ze wschodu, a przeprawiwszy się przez Jordan, rozbili obóz w dolinie Izrael. Ale duch Pana ogarnął Gedeona, który zatrąbił w róg i zgromadził przy sobie ród Abiezera. Wysłał też gońców do całego pokolenia Manasesa, które również zgromadziło się przy nim, a następnie wysłał gońców do pokolenia Asera, Zabulona i Neftalego, które wyruszyły, aby się z nim, z nim połączyć. Rzekł więc Gedeon do Boga: jeżeli naprawdę chcesz przeze mnie wybawić Izraela, jak to powiedziałeś, pozwól, że położę runo wełny na klepisku. Jeśli rosa spadnie tylko na runo, a cała ziemia dookoła będzie sucha, będę wiedział, że wybawisz Izraela przeze mnie, jak powiedziałeś. Tak uczynił. Kiedy rano wstał i ścisnął wilgotne runo, wycisnął z runa pełną czaszę wody i rzekł Gedeon do Boga: nie gniewaj się na mnie, jeśli przemówię jeszcze raz do ciebie. Pozwól, że jeszcze raz powtórzę doświadczenie z runem. Niech runo będzie suche, tylko samo runo, a nie na ziemi dookoła będzie rosa. I Bóg sprawił to tej nocy, sam runo powstał suchem, a na ziemi była rosa. W tym fatalnym położeniu pocieszający jest fakt, że jednocześnie wokół Gedeona zaczyna się zbierać mnóstwo jego popleczników. Jak widzimy, całkiem sporo, bo jakieś kilkadziesiąt tysięcy mężczyzn chcących stanąć do walki. Gedeon i jak nie wierzył, tak nadal nie wierzy. Powtarza Bogu, jeżeli naprawdę chcesz przeze mnie wybawić Izraela. Dokładnie to samo dzieje się w naszym życiu. Złe nieustannie skłania nas do tego, a my niestety dajemy się w to wkręcić, że zaczynamy wątpić w to, kim jesteśmy, co otrzymaliśmy, a przede wszystkim w to, że Bóg rzeczywiście nas wybrał do wielkich rzeczy. Kiedy stoimy przed decyzjami w swoim życiu lub po prostu zmagamy się z wątpliwościami, lubimy szukać znaków czy przesłanek potwierdzających naszą decyzję lub niedecyzję. Ale prawda jest w tym, że Bóg nie odpowiada w taki sposób, bo to nie jest dialog. Bóg chce rozmowy z nami, tylko czy my tej rozmowy chcemy. Bo może chcemy tylko cudu, ale on się nie dokona bez, nas, bez naszego udziału.